Dużo mówi się o rozstaniach w kategorii relacji romantycznych. Czy to w filmach, serialach, książkach. Jest duży nacisk, jak ciężka jest strata partnera, drugiej połówki. Jak sobie z tym poradzić. Są poradniki, tipy, wszystko. Ale cały czas mam wrażenie, że brakuje mówienia o rozstaniach w przyjaźni. Rozstaniach między przyjaciółkami. Między przyjacielem, przyjaciółką, między przyjacielem i przyjacielem. I często zastanawiam się, czemu? Po pierwsze, czemu to nas tak boli i czemu, wiedząc, że to nas tak boli, tak mało wciąż o tym mówimy. Często strata przyjaciela powoduje, że myślimy o tym przez długi, długi czas. Przeżywamy to wcale nie mniej niż rozstanie z partnerem czy partnerką. I myślimy, dlaczego tak się stało, że coś samo wygasło, czy nagle ktoś nie chce się z nami przyjaźnić, albo nie odczuwamy już tego samego zaangażowania, tej samej energii. I właśnie o tym chciałam dzisiaj pogadać. <laughs> Sobie głupotki pogadać. Każdy chyba ma taką historię, chociażby z podstawówki czy z gimnazjum, a kiedyś jeszcze istniały, że o, patrzę, że teraz trzymam tak palec, jakbym piła po prostu herbatę brytyjską. To jest ciekawe. A, albo o czym to ja? A, tak. Albo z podstawówki, albo z gimnazjum, albo z liceum, kiedy mamy te przyjaźnie szkolne. Siedzimy z kimś w jednej ławce, dobrze się dogadujemy, usiądziemy pierwszego dnia czasami po prostu do końca szkoły się razem trzymamy, a potem to gaśnie. No, wiadomo, są sytuacje, które po prostu naturalnie zbliżają ludzi. Typu szkoła, praca. I zmieniasz środowisko i ta przyjaźń potem się gasi. No dobrze, to jest tego część, ale są też sytuacje, że mamy takie tak zwane przyjaźnie z dzieciństwa, gdzie ci ludzie spędzili z nami dużą część historii, wiedzieli nasze różne wersje. Razem z nimi przechodziliśmy przez te takie najważniejsze momenty, czyli pierwsze miłości, pierwsze rozstanie, opowiadamy tej przyjaciółce o tym wszystkim, przeżywamy razem problemy rodzinne, jakieś dramy, śmiejemy się razem ze wspólnych rzeczy, mamy wykształcony własny kodeks, poczucie humoru, kody, które rozumiemy tylko my po prostu, żarty, które dla wszystkich są nieśmieszne, bo po prostu są nieśmieszne, tylko nas śmieszą, bo mamy to połączenie, mamy nasze poczucie humoru i my się rozumiemy i o to chodzi. I czasem nie wiadomo skąd, nie wiadomo kiedy zdarzają się różne rzeczy. Albo zaczynamy się nie dogadywać, albo zaczynamy mieć mniej czasu, albo przychodzi dorosłe życie, kiedy zajmujemy się pracą, studiami, kolejnymi studiami, związkami, <laughs> dziećmi, domem, wszystkim, ale brakuje czasu na te relacje, a o każde relacje po prostu trzeba dbać.
I tak jak to w życiu, nie wiem, czy to badanie jeszcze działa w ogóle, że, to znaczy tak, to jest legit badanie, na pewno legit badanie, że co 7 lat wszystkie komórki się wymieniają. To dobra, jesteśmy inną osobą, trzeba się, tak samo jak się trzeba zakochiwać każdego dnia, w każdej wersji, co kilka lat, jeśli relacja ma przetrwać, to tak samo trzeba też dostosowywać swoją przyjaźń albo przyjaźnić się z kolejną wersją tej osoby, która się nią staje, tą wersją. Więc mimo wszystko ciężko jest czasem po prostu zaakceptować, że niektórych ludzi już z nami nie ma albo nie będzie, bo albo tak wybrali, albo my też się zmieniliśmy i niekoniecznie zostawanie w czymś tylko dla samego sentymentu jest wartościowe, bo może zabieramy sobie czas i marnujemy go po prostu na sentyment, na wspomnienia, na coś, co kiedyś łączyło ludzi, ale już jest nieaktualne i już nie działa w obecnym stanie rzeczy. I może ten czas i ta energia, którą poświęcamy, mogłaby zostać spożytkowana na jakąś bardziej dopasowaną do nas teraz relację, bardziej wartościową na ten moment, co nie skreśla oczywiście poprzedniej przyjaźni czy poprzednich lat. Jakaś przyjaźń mogła być idealna i świetnie funkcjonować, powiedzmy, dla kogoś przez 3 miesiące, dla kogoś przez rok, dla kogoś nawet przez 10 lat, ale może te 10 lat to było akurat to i może teraz już więcej nie łączy nas nic oprócz wspomnień i fajnie będzie wrócić z sentymentu, ale też nic na siłę. Bo jedno trzeba pamiętać, nie da się trzymać w swoim życiu ludzi na siłę. Po pierwsze, no to nie ma sensu, no po co? Po co? Po co? A po drugie, wierzę, że jak ktoś chce zostać w twoim życiu, to będzie i czy czas, czy miejsce, czy inne rzeczy nie będą tu grały aż takiej roli, bo mamy teraz internet. Na Boga, możemy się zdzwaniać, możemy robić wszystko. Jeśli nie może też ta relacja wyglądać w taki sposób, że tylko jedna strona dba. Więc wydaje mi się czasem, że najlepszym, co można zrobić, jest faktycznie odpuścić.
Można poczekać chwilę. Można zobaczyć, jak coś dalej popłynie, jeśli jakaś relacja przyjacielska, powiedzmy, ma kryzys. Można się chwilę wstrzymać, odetchnąć, krok do tyłu, spauzować i zobaczyć. Tak się siebie spytać, co nas łączy. Czy to ma sens? <laughs> Gadam, jakbym mówiła po prostu o jakimś związku, ale też o to chodzi. Przyjaźń jest bardzo ważnym związkiem. Szczególnie budowana przez kilka lat. Chociaż czasem to jest fantastyczne, że na różnych etapach właśnie poznajemy różnych ludzi. Że jakaś przyjaźń, która niekoniecznie odpowiadałaby nam na przykład 5 lat temu, bo byliśmy innymi ludźmi, idealnie działa u nas teraz, w tym momencie, że nas motywuje, że pozwala nam wzrastać. Czy jest możliwe, żeby przyjaźnić się z kimś, kto nas nie inspiruje w jakiś sposób albo nie popycha do przodu? No jest możliwe, ale czy to jest tego warte? No, można sobie samemu odpowiedzieć. To zależy, kto czego potrzebuje. Zawsze, jak w psychologii. To zależy. Ale taka prawda. Fajna rzecz, fajny, fajny cytat. Już nie pamiętam, gdzie ja to usłyszałam naprawdę. A to może nawet w Idiotkach Okuniewskiej. Ale niektórzy, to brzmi tak, że niektórzy ludzie są nam dani tylko na jakiś czas. I najpierw to jest bardzo bolesne, jak człowiek sobie uświadomi, no bo jak to? Na jakiś czas, że nic nie jest wieczne, wszystko przemija, panta rhei, wszystko, wszystko płynie. Ale z drugiej strony, czy to nie jest takie uwalniające trochę? Czy to nie pozwala nam się z czymś pogodzić? Piękne wyrażenie, pogodzić się. Jak to pięknie brzmi, pogodzić się z czymś, co nie? Czy właśnie ta sentencja, że niektórzy ludzie są nam dani na jakiś czas, czy to właśnie nie pozwala nam zaakceptować tego biegu rzeczy, że coś było piękne, dopóki trwało i na tamten czas to było piękne. A teraz na to miejsce może można zrobić przestrzeń na coś innego, coś bardziej właściwego na ten czas, coś, co po prostu przyjdzie w miejsce czegoś, co odeszło. Wiadomo, to nie znaczy, że nie będzie tych momentów, kiedy nie będziemy wracać do wspomnień i nie będziemy myśleć, że nie będziemy sobie przypominać chociażby ze wszystkich zdjęć, ze wszystkich momentów, ze wszystkich pamiątek, jakie mamy po tych osobach, że będziemy sobie przypominać po prostu te wszystkie wspaniałe chwile razem i te wszystkie przeżycia, których udało nam się doświadczyć.
I to będą miłe wspomnienia. Więc też automatycznie będziemy pewne rzeczy idealizować. Będziemy myśleć, że dlaczego tak się stało, a może jednak powinienem napisać, zadzwonić, może walczyć, próbować. Okej, do pewnego stopnia można walczyć, próbować w relacjach, ale to też zależy, czy to już jest taki płonący dom i on dogasa i tam został tylko popiół i tak patrzysz w ten popiół, tak go rozgarniasz i myślisz, no z tego popiołu, no to Feniks mógłby wylecieć, no ale no nie wylatuje ten Feniks, no Harry Potter już dawno przeminął, to jesteśmy na planecie Ziemia, a kraj Polska, więc to już za nami. <laughs> Nie wiem, czy ta metafora w ogóle miała sens, ale jak ją zaczęłam mówić, to już pomyślałam, dobra, kontynuuję, kontynuuję, najwyżej nic z tego nie wyjdzie. Planeta Ziemia, dobrze, dobrze. Leki działają. W każdym razie wspomnienia wspomnieniami i te miłe chwile miłymi chwilami. Ale koniec końców nie możemy czasem nic zrobić, coś już nie zależy od nas. Coś jest właśnie po prostu zamknięte i tak jak mówiłam wcześniej, trzeba się po prostu z pewnymi rzeczami pogodzić. I teraz tak już myśląc, tak wspominając własne przyjaźnie, bo kilka takich, czasem człowiek nie wie, co faktycznie było przyjaźnią, co było na przykład dobrym koleżeństwem, bo często używa się słowa przyjaźń w wielu kontekstach, nie zawsze prawidłowych, bo zależy, jak wielki kto kładzie nacisk na to słowo, jak wielką wartość do tego przywiązuje. Czy na przykład dla kogoś przyjaźń to jest, musi minąć 5 lat i ktoś musi cię właśnie wyratować z tych popiołów feniksowych, czy tam tego domu płonącego, no, poprzednie tam. A właśnie to. Czy dla kogoś przyjacielem może być, nie wiem, osoba poznana na studiach, bo po prostu o, fajnie nam się śmieje, ona też jest jesieniarą, bo zaraz jesień, czy coś tam i w ogóle, no świetnie nam się gada, nie? To przyjaźń po prostu. Plus powiedziałam jej o Tomku, który coś tam ten i ona mnie wysłuchała i ona też znała kiedyś takiego Tomka i w ogóle obie po prostu nienawidzimy Tomków. Co jest ogólnie złe, bo Tomek, to się fajnie kojarzy, to jest fajne imię w ogóle, Tomek. Tomek dla mnie imię, Tomek, zielona flaga, totalnie. I nawet Kuba, ja wiem, że to imię Kuba ma złą sławę, ale Kuba, Tomek, te imiona, zielona flaga. Naprawdę. No i jeszcze kilka innych, ale no właśnie. Więc zależy, jak to przyjaźń interpretuje, interpretacja. Wszystko zależy od interpretacji. Po prostu.
No cóż, ja to sobie tak czasem lubię pogadać, ale pomyślałam, czemu by nie? Pogadam sobie tutaj właśnie na taki temat. Jeśli macie coś do dodania, to zapraszam. <laughs> I dziękuję za wysłuchanie. To ma bardzo wszystko dużo sensu. Ale pamiętajcie, jeśli macie coś wynieść z tego wszystkiego, to sobie wyryjcie, powtórzcie za mną, że niektórzy ludzie są nam dani na jakiś czas. Niektórzy ludzie są nam dani na jakiś czas. Niektórzy ludzie są nam dani na jakiś czas.